Trzeciego maja to dzień uroczyście obchodzony w każdej miejscowości w Polsce. W Piaskach tradycyjnie rozpoczęto mszą świętą w kościele parafialnym, skąd wraz z pocztami sztandarowymi i w asyście Piaseckiej Orkiestry Dętej pomaszerowano pod pomnik Konstytucji trzeciego maja. Wieńce złożyli tam między innymi starosta świdnicki Dariusz Kołodziejczyk, burmistrz Piask Michał Cholewa, przewodniczący Rady Powiatu Świdnickiego Marcin Najda, a także przedstawiciele instytucji i placówek z terenu gminy. Dla strażaków jednej z jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej był to jednak wyjątkowo uroczysty dzień.
Nasza jednostka O S P w Kozicach Górnych w dniu dzisiejszym obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciolecia powstania. W związku z tym serdecznie witam wszystkich gości przybyłych na naszą uroczystość.
Gmina Piaski ma się czym pochwalić. Na jej terenie funkcjonuje trzynaście czynnych jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej.
Z kilkuset strażaków, bardzo dużo młodych ludzi. Jeśli chodzi o inwestycje, no to gmina od wielu, wielu lat inwestuje w straż. Jeśli chodzi o nowe obiekty, powstało pięć ze środków Planu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Mamy przygotowane dokumentacje na kolejne cztery w Janówku, w Wierzchowiskach, w Majdanie Kozic Górnych oraz Bystrzejowicach Drugich, co już takie można powiedzieć na dziewięćdziesiąt procent pewne w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych remiza w Bystrzejowicach Drugich w następnym roku zostanie rozbudowana. No w tym roku nowy średni samochód pożarniczy dla O S P Piaski, będziemy mieli już trzy. No i tak jak mówiłem, no chcemy co roku od następnego roku wyposażać jednostki w, w lekkie samochody pożarnicze.
Uroczystość była okazją do wręczenia odznaczeń dla wyróżniających się w służbie strażaków. Zawód ten niezmiennie cieszy się wysokim poziomem zaufania społecznego i prestiżem.
Ochotnicze straże pożarne są naprawdę przygotowane do prowadzenia tych różnego rodzaju akcji, bo chociażby nawet zakres szkolenia. Dzisiaj nie wystarczy, że strażak ochotnik chce być strażakiem, zapisuje się do Ochotniczej Straży Pożarnej, ale żeby on mógł być wysłany do akcji, jakiejkolwiek akcji pożarniczej, czy, czy jakiejś interwencji technicznej, czy medycznej, musi przejść kurs sto dwadzieścia godzin szkolenia podstawowego, szkolenia podstawowego. Także dopiero wtedy jest z prawdziwego, z prawdziwego zdarzenia strażakiem i może jechać do akcji.
Jednostki O S P na terenie powiatu świdnickiego prężnie rozwijają infrastrukturę i wzbogacają się o nowy sprzęt, ale stoją również w obliczu zagrożeń i wciąż posiadają wiele potrzeb.
Od kilku lat ochotnicze straże pożarne są dofinansowane, jest dużo środków zewnętrznych z Unii Europejskiej, samorządy, szczególnie samorządy gmin i miast dużo finansują, zresztą widać to Po remizoświetlicach w poszczególnych miejscowościach, czy ubraniach, umundurowaniu, sprzęcie, który mają zakupiony, czy choćby samochody, które w ostatnim czasie na przykład pan marszałek województwa lubelskiego przekazywał. Ale też brakuje, myślę, że takiego zrozumienia i przede wszystkim dobrej woli ze strony rządzących w tym momencie. Wiemy, że w ostatnim czasie zła rzecz stała się, choćby ustawa o systemie przeciwpożarowym, która niejako mm, zabiera strażakom ochotnikom odpowiedni procent z ubezpieczeń od ognia. No i niestety te pieniądze miały być przeznaczone właśnie na szkolenie młodzieży, na umundurowanie. Tego nie będzie.
Cieszy fakt, że coraz więcej młodych kobiet interesuje się służbą w O S P.
Nas jest w sumie cztery, ale w M D P jest dużo więcej. Teraz doszło wiele dziewczyn. Od dawna chciałam być strażakiem, bo podoba mi się, podoba mi się ten za-, podoba mi się zawód, podoba mi się to, co oni robią i po prostu dlatego tutaj jestem.
Ale praca w straży to nie tylko gaszenie pożarów. Ochotnicy stanowią nieocenioną pomoc przy wielu niebezpiecznych zdarzeniach.